Austria, co? Dziwny kraj. Nie anachronistyczny. Myślę, że jest prawdziwy właśnie. Hej guys, witam Was z trochę innego miejsca, ponieważ jestem właśnie w toskańskim zamku. Kumacie, na szczycie góry, pośród gajów oliwkowych.
Robimy sobie z Michałem spontaniczny urlop. Spędzamy właśnie teraz trzy tygodnie jeżdżąc po Włoszech bez żadnego planu. Jeździmy zależnie od ochoty, od dnia w różne miejsca. Jeśli chodzi o noclegi, no to też szukamy ich na bieżąco, po prostu wiecie, gdzie nas, że tak powiem, fantazja poniesie. Przez to mieliśmy już kilka średnio udanych noclegów, kilka bardziej udanych, byliśmy już w kilku słabych miejscach, w kilku fajnych, no ale właśnie o to chodzi, żeby ten wyjazd był po prostu taki różnorodny. Zależało nam przede wszystkim na tym, aby wyjazd był spontaniczny, aby pojechać z Mango, no bo byśmy za nią za bardzo tęsknili, więc to dla nas było ważne, że, że po prostu musi jechać z nami, bo bez niej wakacje takie dłuższe nie mają sensu. No i zależy nam na tym też, aby uciec od jesieni. Dlatego przemieszczamy się dosyć szybko na południe Włoch i po prostu uciekamy od zimna. W tym momencie jesteśmy w Toskanii, w której mamy dwadzieścia stopni i dosyć mocny wiatr. Tak więc pobędziemy tu pewnie jeszcze z dwa trzy dni i też będziemy uciekać. Ostatnie pięć dni zajęło nam przejechanie przez Czechy, Austrię. Siedzieliśmy też całą dobę nad jeziorem Garda, które było przepiękne. Póki co jezioro Garda to było moje ulubione miejsce, ale zwialiśmy stamtąd dosyć szybko, bo pogoda się zepsuła. No i właśnie teraz jesteśmy w Toskanii. Tutaj posiedzimy parę dni, tak wiecie, żeby sobie odpocząć, pochillować. No i nie wiem, gdzie będziemy jechać dalej. Mangus! My mieszkamy w tej części zamku z wieżą, no i tutaj, tak jak widzicie, wnętrza są takie bardzo mocno rustykalne. U nas też jest taki specyficznie niski sufit, okna oczywiście malutkie, ale z przepięknym widokiem w dół na jakieś tam pola, lasy. No i to, co jest ciekawe, to to, że tutaj te wszystkie pomieszczenia tak zarąbiście, pięknie, intensywnie pachną ziołami. I to było dla mnie wielkim zaskoczeniem, bo jak widziałam zdjęcia tego, tej posiadłości w internecie, to sobie myślałam, że ogólnie no taki trochę syf, kiła, mogiła, wygląda, jakby to wszystko miało pachnieć, tak wiecie, wilgocią. Ale absolutnie nie, to wszystko jest suche, bardzo komfortowe, świetnie ogrzane i właśnie pięknie pachnie ziołami, które oni tutaj, nie wiem, czy gdzieś rozkładają, czy o co chodzi. Rozpoczynanie dnia od spaceru po zamku to jest dla mnie jakiś taki totalny kosmos.
To robi robotę. Ale taki fajny zamek, bo jeszcze są palmy w nim. To jest taki bardziej mój, mój typ zamku.
Palmy, basen. No, taki wakacyjny zamek, a nie taki walczmy.
Nie, nie, taki polski zamek mi się nie podoba, ale taki zamek, w którym są oliwki, palmy i winogrona, to mi się podoba już.
Ogólnie najfajniejszym elementem naszego wyjazdu jest to, że mogliśmy wziąć ze sobą Mango, więc ta tęsknota za nią nie psuje nam wakacji, a zazwyczaj jak gdzieś wjeżdżamy bez niej, no to już tak czwartego dnia, wiecie, chcemy wracać do domu. No więc tutaj możemy się zrelaksować, bo cały czas jesteśmy razem, taki tak fajnie, nie wiem, rodzinnie spędzamy czas. Tutaj do każdej restauracji można wejść na luzie z psem. Szukając hoteli wybieramy po prostu filtr, że psy są mile widziane. No i wiecie, też w każdym, dosłownie w każdym mieście Bardzo łatwo znaleźliśmy póki co nocleg. No i z psem nie można wejść do niektórych muzeów i na większość zamków, dlatego po prostu podjeżdżamy pod zamek, patrzymy sobie od dołu, no ładny, ładny, wszystkie takie same i lecimy <laughs> dalej. I tak wiecie, to nie przyjechaliśmy tutaj jakoś strasznie zwiedzać, tylko przyjechaliśmy bardziej pożyć po włosku, że tak powiem. No i to z psem jest jak najbardziej możliwe i bardzo przyjemne. Hmm, kawcia. Opuściliśmy dzisiaj zamek, w którym spędziliśmy ostatnie cztery dni. No i ruszamy na zwiedzanie San Gimigiano i Sieny. O San Gimigiano słyszeliśmy, że w sezonie bywa bardzo tłoczne, dlatego najlepiej tutaj przyjechać właśnie poza sezonem. No i rzeczywiście poza sezonem jest cudownie. Jest taka właśnie idealna ilość turystów, że wiecie, miasto wydaje się żywe, ale nie jest przytłaczające, jest w ogóle bardzo, bardzo cicho i relaksująco, czegoś nie spodziewałam.
Poza sezonem jest naprawdę super odwiedzać te miasteczka. Jedyny problem jest taki, że nie wiem, czy będzie słychać. Wszędzie trwają jakieś remonty. O, uwaga. Jak będą jeszcze jedne, to już jadę ruchomymi. Gdzie udało nam się w jednym miejscu, w ramach tego, że chcieliśmy zatrzymać, coś dziabnąć, złapać chyba wszystkie rodzaje ciastek, które były e, opisane jako trzeba tu spróbować, w sensie będąc we Włoszech. I chyba mamy wszystkie te klasyczne zestawy, więc próbujemy.
Mmm. To jest pistacjowe. Zawinięte w takie karmelowe orzechy. Oh my god. Wow. Mm. My w ogóle zawsze widzimy we vlogach, że Włosi jedzą takie małe ciastka i popijają małymi kawkami. Mega chcieliśmy zobaczyć, czy to naprawdę jest takie super. I okazuje się, że to jest najlepsza rzecz, jaką można tutaj robić.
Mmm.
Nie?
Pyszne. Wygląda jak taki mały zwinięty fiutek.
<laughs>
<laughs> Ale dobrze, bo ugryzłeś go od czubka akurat.
Mm. Ma biały krem w środku.
No, przypadek.
Wszystko się zgadza.
Mały włoski fiutek.
<laughs>
Mmm.
Wow. Ogólnie znudziła nas troszeczkę ta Siena. Nie wiem, jakoś tak nie czujemy vibe w ogóle tego miejsca.
Co zobaczyliśmy największą katedrę, chyba z dwa kościoły i coś tam. Zjedliśmy ciastka i wypiliśmy kawę. A tych uliczek jest strasznie dużo, one są takie... Nie są, nie są aż tak malownicze, jak no.
Zresztą widzimy też, że Mango się chyba trochę już zmęczyła, bo Mango ma teraz swoją pierwszą w życiu cieczkę i chyba ją tu delikatnie dojeżdża. I właśnie taka dzisiaj jest nerwowa, a wiecie, my tu nie przyjeżdżaliśmy, nie przyjechaliśmy w sumie zwiedzać, tylko przyjechaliśmy tutaj sobie po prostu pobyć.
Tak.
Więc jak nam jest nieprzyjemnie, to, to idziemy.
Lecimy dalej. Rynek jest zamknięty. Umywalki otwarte. I prysznic tam.
Ci.
Widzicie, co jest to?
No super jest.
Ślicznie.
Beka po tym zamku nagle przyjdzie czegoś takiego. <laughs> Szok. I podłoga nie jest z cegły, tylko normalnie. No szukaj, super.
Szukaj, szukaj, no. Szukaj, szukaj, szukaj. Super! Ta miejscówka, w której teraz mieszkamy, jest położona tak bardziej w dolinie, a wiecie, zamek był położony totalnie na szczycie góry. No i dzięki temu, że mieszkamy w dolinie, to mamy dużo, dużo więcej opcji spacerowych. Możemy się przejść po gajach oliwnych, po winnicach, albo właśnie po takich małych wiejskich dróżkach jak teraz. To jest dokładnie to, o czym marzyłam, bo my z Mango uwielbiamy spacerować, zwłaszcza uwielbiamy nasze poranne spacery. I właśnie teraz już od pół godziny chodzimy, odkrywamy. Ja jestem zajarana, młoda jest zajarana. <laughs> Pakując się na tak długi wyjazd, miałam w ogóle mega rozkminę, jak tutaj, wiecie, urządzić się pielęgnacyjnie, żeby w tym czasie skóra mi się nie rozjechała, no bo jednak cały czas zmieniam wodę, ciągle jem po prostu chaotycznie. Praktycznie codziennie pijemy tutaj alkohol, jemy słodycze, no więc to tak, wiecie. Zaczniemy może od takiej pielęgnacji po prostu na co dzień, potem pokażę Wam S P F-y, które wzięłam i produkty do włosów. Całą swoją poranną i wieczorną pielęgnację zmieściłam do tej kosmetyczki, z czego jestem mega, mega dumna. Jeśli chodzi o wieczorną, to oczywiście podstawą mojej pielęgnacji jest retinol półprocentowy z Basic Laba. W porannej pielęgnacji podstawą jest serum z witaminą C piętnastoprocentową, ale to serum mi się zaraz skończy, więc jako następne serum z witaminą C wzięłam sobie tutaj serum z Skintra, dwudziestoprocentowa witamina C, które pewnie za dwa trzy dni zacznę używać. Na takie czarne, gorsze momenty wzięłam oczywiście serum z ceramidami z Basic Laba, które zawsze błyskawicznie stawia moją skórę na nogi. No i jako złuszczanie wzięłam taki toner, Bright Toner ze Skintry, dlatego że to jest najdelikatniejszy toner do złuszczania, jaki mam. Tutaj mamy pięcioprocentowy kwas migdałowy. Kwas migdałowy sam w sobie jest strasznie delikatny, a pięcioprocentowy to już w ogóle tak delikatny, że szok. Więc nawet jak moja skóra tutaj będzie jakaś podrażniona, czy właśnie trochę naruszona, no to takie złuszczanie nigdy nie zrobi krzywdy. Wzięłam w ogóle ze sobą aż cztery kremy do twarzy, bo nie wiedziałam do końca, jakiego nawilżenia moja skóra będzie tutaj potrzebować. Więc mam bogatą konsystencję z Basic Laba, mam krem nawilżający do twarzy z CeraVe, mam też krem nawilżający ze Skintry i krem odżywczy ze Skintry.
Póki co moja skóra najbardziej potrzebuje tego typu nawilżenia, więc te dwa kremy używam tutaj najczęściej. No ale wiadomo, jeszcze sięgam też po te dwa zależnie od potrzeb, a ten krem najlepiej tutaj wchodzi Michałowi. Do oczyszczania wzięłam ze sobą olejek z Senel, który przepakowałam do innego pojemniczka, no i nawilżającą emulsję z CeraVe. Jeśli chodzi o S P F-y, to mam dwie opcje matujące. Coś takiego, czyli S V R Sun Secure oraz taką jakby hiszpańską firmę Singuladerm. Ten jest taki bardzo lekki, wodnisty, matujący, ten jest taki gęsty i wygładzający. A jeśli chodzi o opcje bardziej nawilżające, to mam Revoxa i Basic Lab lekką emulsję. Ten w ogóle zaczęłam testować tutaj, jestem tak zakochana, jest zajebisty. Bardzo tani, bardzo lekki, no cudo. No a ten to jest taki mój S P F o zarąbiście mocnej ochronie, taki sprawdzony, już zaufany, mam obecnie teraz czwarte opakowanie. A jeśli chodzi o S P F-y do ciała, to mam dwa S P F-y z La Roche-Posay. Do włosów wzięłam szampon z Oblebika Siberica. Nie wiem, jak się to wymawia, ale bardzo go lubię. No i do tego taką maskę Karelia Organica. Coś takiego. To już jest chyba moja trzecia. Moje włosy bardzo lubią. No i pod prysznicem używam jeszcze żel oczyszczający z CeraVe. To tak, wiecie, do twarzy. A końcówki zabezpieczam takim serum z Trust My Sisters. I to jest serum do włosów niskoporowatych. Właśnie, pokażę wam jeszcze jedną zarąbistą rzecz, ponieważ we Włoszech cały czas psikam się tymi perfumami z Bohoboco. To jest zapach Sea Salt Caramel. One mi tutaj po prostu tak wchodzą. Nie wiem, jak ten zapach opisać, ale właśnie ma w sobie taką morską nutę, taką właśnie karmelową, troszkę kadzidlaną, no po prostu totalny rozpierdol. Oh. No, czekaj, teraz się tutaj do obrazu można podać opaskę. Może? Jakby kupić taką maxi. Patrz, tu mam tyle luzu.
Ale masz pupkę, Mango. Oh my god, jaka pupcia. Okej. I chyba masz założone. Dziwnie ci, bo musisz w tym zostać, bo robisz nam plamy, wiesz?
Jest elegancko, nie?
Super sobie poradziłaś. Proszę bardzo. No wygląda to bardzo.
Dama. No te termy nas bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczyły, ponieważ okazuje się, że można wejść do wody z psem. No i przyjechaliśmy tyle wcześnie rano, że jeszcze nie było tłumów. Teraz o trzynastej zwaliły się dopiero tłumy, więc my akurat się zwijamy. To był mój pierwszy raz na termach i było najlepiej ever. A właśnie, dodam jeszcze, że te termy są takie dosyć chłodne, bo termy mają podobno od trzydziestu paru do pięćdziesięciu paru stopni. Te mają trzydzieści siedem, czyli wiecie, to jest dla nas taka idealna temperatura, że można tam siedzieć bez końca. No i to jest właśnie idealna temperatura dla psa. Kontynuujemy z Michem wygrzewanie się w słońcu. No i właśnie tak gadaliśmy przed chwilą, że jesteśmy zachwyceni tym pomysłem przyjechania tutaj poza sezonem, ponieważ mamy absolutnie cały jakby teren, całą powiedzmy posiadłość dla siebie. W tym momencie jesteśmy jedynymi osobami w całym ogrodzie, nad basenem i możemy po prostu siedzieć bez żadnego hałasu, cieszyć się pięknym widokiem. No i o tej porze roku wygrzewanie się w słońcu nie jest męczące, ponieważ mamy teraz, wiecie, dziewiętnaście stopni w cieniu, na słońcu jakieś tam dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, więc normalnie mogę sobie siedzieć w bluzie. Jestem wygrzana, ale nie jestem spocona.